Przyszłość nie istnieje, przeszłość już minęła. Masz tylko jedną szansę, tę właśnie chwilę. Czy zdajesz sobie sprawę, że wszystko, czego kiedykolwiek szukałeś, już tu jest? Nie w jutro, nie w kiedyś, ale w tej jednej, cichej, niewidzialnej chwili właśnie teraz. Marek Aureliusz, cesarz i filozof, mówił, że życie człowieka jest jak rzeka. Płynie nieustannie, ale ty masz wpływ tylko na ten jeden punkt, w którym się zanurzasz. W tym filmie nie będę mówić ci, co masz robić. Chcę ci tylko przypomnieć o czymś, o czym świat nie chce, byś pamiętał, że twoja moc, twoje uzdrowienie, twoje życie są właśnie tutaj. Naucz się być obecny, tak naprawdę. Bo to nie motywacja popycha cię do przodu, to uważność. Bo kiedy jesteś naprawdę obecny, nic cię nie zatrzyma. Zgubiona obecność, jak świat odwodzi nas od teraz. Gdzie jesteś teraz? Nie pytam w jakim mieście, nie pytam w jakim pokoju. Pytam, gdzie jesteś? W sobie. Większość ludzi nie potrafi odpowiedzieć, bo większość ludzi, choć patrzy przed siebie, umysłem błąka się daleko. Jedni analizują przeszłość, drudzy projektują przyszłość. Ale obie te rzeczy są tylko iluzją. Marek Aureliusz pisał w rozmyślaniach: nie żyj tak, jakbyś miał żyć 10 000 lat. Śmierć czeka. Dopóki żyjesz, dopóki możesz, bądź dobry. To nie groźba, to nie dramat, to przebudzenie. W świecie, który karmi nas strachem i pośpiechem, mądrość stoicka przypomina, że wszystko, co potrzebne, już mamy. Ale jesteśmy zbyt rozproszeni, by to zauważyć. Obecność to nie tylko modne słowo, to nie hasło z grafiki motywacyjnej. To twoja pierwotna natura. To stan, w którym nie musisz udawać, nie musisz się spinać, nie musisz nikomu niczego dowodzić. Po prostu jesteś, oddychasz, czujesz, trwasz. Dlaczego to takie trudne? Bo zostaliśmy nauczeni, że nie wystarczy być, że trzeba działać, zdobywać, porównywać się, udowadniać. A jednak każda wielka prawda duchowa, każda głęboka mądrość filozofii wschodu i zachodu prowadzi do jednego, do ciszy, do zatrzymania, do oddechu. Czym więc jest prawdziwa obecność? To chwila, w której czujesz smak powietrza. Chwila, w której nie oceniasz swojego ciała, tylko je czujesz. To moment, w którym nie analizujesz słów drugiej osoby, tylko słuchasz jej sercem. To, kiedy nie przewijasz telefonu, tylko naprawdę patrzysz na świat dookoła. To stan, w którym życie nie jest gdzieś daleko, ono się właśnie dzieje.
I oto sekret. Im częściej jesteś naprawdę obecny, tym więcej rzeczy zaczyna się układać. Bo kiedy jesteś tu i teraz, podejmujesz decyzję z jasności, nie ze strachu. Reagujesz spokojnie, a nie z impulsu. Zaczynasz dostrzegać sygnały, których wcześniej nie było, albo nie chciałeś ich zobaczyć. Marek Aureliusz pisał: to, co przeszkadza działaniu, staje się działaniem. To, co stoi na drodze, staje się drogą. Ale jak to możliwe, jeśli nie jesteś nawet obecny na tej drodze, kiedy umysł jest zbyt zajęty, przepływa obok życia? Jak człowiek w pięknym ogrodzie, który zamiast zachwytu nad zapachem róż patrzy w ekran i dlatego, choć masz wszystko, czujesz pustkę. Dlatego, choć jesteś online, jesteś samotny. Dlatego, choć jesteś wolny, czujesz się zamknięty w klatce. Bo zgubiłeś moment teraz. Jak to odzyskać? Zacznij od prostych rzeczy. Oddech. To najstarszy i najprawdziwszy klucz do obecności. Nie potrzebujesz aplikacji, nie potrzebujesz sprzętu. Po prostu usiądź, zamknij oczy i oddychaj powoli, świadomie. Za każdym razem, gdy wracasz do oddechu, wracasz do siebie. Spaceruj bez celu, jedz bez telefonu, pij herbatę tak, jakby to był rytuał, a nie nawyk. To właśnie te mikrochwile zbliżają cię do stoickiej mądrości, bo obecność to dyscyplina. To codzienna decyzja, by nie zgubić siebie w świecie, który nie przestaje krzyczeć. Dlaczego to takie ważne? Bo tylko obecność daje ci pełny dostęp do własnej mocy. Nie tej siły, którą pokazujesz innym, ale tej głębokiej, prawdziwej, spokojnej siły wewnętrznej, która nie potrzebuje potwierdzenia z zewnątrz. Obecność leczy. Obecność uzdrawia relacje. Obecność pozwala ci tworzyć, kochać i żyć w zgodzie z własną duszą. To ona odróżnia człowieka wolnego od człowieka zagubionego. Nie status, nie lajki, nie sukces mierzony w liczbach, ale świadomość chwili, świadomość siebie, świadomość życia. Wniosek? Największym luksusem XXI wieku nie jest złoto, ani władza, ani szybkie życie. Największym luksusem jest bycie obecnym. A teraz zrób głęboki oddech. Nie spiesz się, nie uciekaj dalej. Jesteś dokładnie tam, gdzie trzeba. Wyobraź sobie człowieka, który rządził imperium. Nie miał wolnych weekendów, nie miał aplikacji do medytacji, nie miał mentora, który w trudnym czasie przypominałby mu o oddechu. Miał tylko siebie i świat, który nie przestawał się palić. To był Marek Aureliusz, cesarz Rzymu, wódz armii, ojciec, mąż, ale też człowiek wrażliwy, filozof, obserwator własnego umysłu. Jak przetrwał?
Jak zachował wewnętrzną równowagę? Jak nie zwariował w świecie, który wymagał ciągłego działania, decyzji i siły? Odpowiedź kryje się w jego prostych słowach. Zawsze pamiętaj, to nie rzeczy same w sobie cię niepokoją, ale twoja opinia o nich. Współczesny człowiek myśli, że chaos to coś nowego, ale Marek Aureliusz żył w czasach zarazy, wojen, politycznych intryg i śmierci bliskich. A mimo to siadał każdego wieczoru, brał pióro i pisał. Nie dla świata, dla siebie. To właśnie z tych notatek powstały jego rozmyślania. Nie traktat polityczny, nie zbiór rozkazów, ale dziennik duszy, która szukała spokoju pośród burzy. Jego metoda? Zadziwiająco aktualna. Codziennie, niezależnie od zewnętrznych wydarzeń, zadawał sobie pytania, co mogę dziś kontrolować, na co mam wpływ, czy działam z miejsca spokoju, czy lęku, czy wybieram reakcję, czy jestem jej niewolnikiem. To była jego praktyka obecności, nie odcięcie się od świata, ale głębsze wejście w jego esencję. Ludzie szukają ucieczki na wsi, nad morzem, w górach. Ty masz miejsce, do którego możesz uciec. To twój umysł. To nie jest tylko piękna metafora, to konkretna droga duchowa. Każdego dnia wybieramy. Albo zatapiamy się w reakcjach, albo wracamy do siebie, czego możemy się od niego nauczyć. Po pierwsze, że nie potrzebujemy więcej, by być spokojni. Marek miał wszystko – władzę, zasoby, poddanych. A mimo to wiedział, że żaden luksus nie da ci spokoju, jeśli sam w sobie nie masz pokoju. Po drugie, że obecność nie wymaga idealnych warunków. Jeśli można być obecnym jako cesarz w czasach wojny, to można być obecnym także dziś, w korku, w kuchni, na spacerze. Po trzecie, że nasze myśli kształtują naszą rzeczywistość. Marek nie ignorował cierpienia. Nie udawał, że wszystko jest dobrze, ale też nie pozwalał, by cierpienie przejęło kontrolę. Miał swoje praktyki, wdzięczność, przypominanie sobie o śmiertelności, codzienne czyszczenie duszy. To właśnie dlatego stoicyzm przetrwał 2000 lat. Nie jako zimna filozofia, ale jako żywa droga do wolności. Dziś mówimy o mindfulness, o uważności. Ale stoicy mówili o tym już dawno. Nie trać czasu na rzeczy, których nie możesz zmienić. Skoncentruj się na tym, co od ciebie zależy.
To właśnie prowadzi nas z powrotem do obecności, bo kiedy przestajesz walczyć z tym, czego nie kontrolujesz, odzyskujesz energię. Cisza wraca, umysł się prostuje. A co z emocjami? Czy stoik je tłumi? Wcale nie. Stoik nie odrzuca emocji. On po prostu nie pozwala, by to one prowadziły jego życie. Smutek? Zauważ go. Oddychaj z nim. Złość? Uszanuj, ale nie działaj z jej miejsca. Radość? Poczuj ją, ale nie uzależniaj od niej swojej wartości. To właśnie ta równowaga między emocją a świadomością buduje prawdziwą siłę. Jak przenieść to do swojej codzienności? Poranne przypomnienie. Zanim zaczniesz dzień, zadaj sobie pytanie, jaki dziś chcę być. Nie co muszę zrobić, ale jak chcę się w tym świecie poruszać. Wieczorne oczyszczenie. Jak Marek, zapisz, co cię dziś poruszyło. Gdzie zareagowałeś z lęku? Gdzie byłeś spokojny? To twój trening duszy, twoje lustro, świadome pauzy. W ciągu dnia zatrzymuj się na chwilę. 3 głębokie oddechy, spojrzenie w niebo. To są twoje powroty do siebie, odłączanie się od hałasu. Nie musisz być zawsze dostępny. Stoicka obecność to też umiejętność powiedzenia dość. Nie po to, by uciec, ale by znów usłyszeć siebie. Nie bądź obojętny na to, co dzieje się w twoim wnętrzu, to tam decyduje się całe twoje życie. Właśnie tam, w twoim wnętrzu, rozgrywa się prawdziwa obecność. Nie w przyszłości, nie w planach, nie w wyobrażeniach. Tu, teraz. Techniki obecności. Zatrzymaj czas, zatrzymaj siebie. Nie potrzebujesz ciszy, kadzideł, ani górskiego schronienia, by poczuć spokój. Potrzebujesz tylko jednego. Decyzji, że wracasz do siebie. Do miejsca, gdzie nie pędzi czas. Do chwili, która się liczy. Do teraz. Marek Aureliusz nie miał przewodników medytacji ani aplikacji uważności, a jednak jego techniki obecności są do dziś jednymi z najprostszych i najpotężniejszych. Oto 5 praktyk, które pomogą ci żyć stoicko, nawet jeśli świat wokół ciebie się wali. Technika tu jestem. To banalne, ale spróbuj teraz, zatrzymaj się, oddychaj przez nos. Zauważ swoje ciało, swoje dłonie, powierzchnię, na której siedzisz. Zauważ jeden dźwięk w tle, jeden zapach, jeden punkt światła. Powiedz w myślach: tu jestem. Bez walki, bez analizy, bez planu, to właśnie moment obecności. Im częściej wracasz do tego tu, tym bardziej życie przestaje cię gonić.
Wieczorne lustro, dziennik stoicki, Marek Aureliusz codziennie. Wieczorem robił przegląd dnia. Nie po to, by się osądzać, ale by być uczciwym wobec siebie. Zadaj sobie codziennie wieczorem 3 pytania. Co dziś zrobiłem? Co było zgodne z moją wartością? Gdzie pozwoliłem, by emocje mną zawładnęły? Jak mogę jutro wrócić do siebie szybciej? To nie muszą być długie zapisy. 2, 3 zdania. Ale codziennie to jak siłownia dla twojego ducha. Codzienna obecność. Codzienna prawda. Praktyka obserwatora. Stoicy mówili, nie jesteś swoimi myślami, jesteś ich obserwatorem. Ta technika polega na zauważaniu myśli, bez utożsamiania się z nimi. Pojawia się myśl, nie dam rady. Zamiast w nią wejść, mówisz w duchu, zauważyłem myśl, nie dam rady. I wracasz do oddechu, do ciała, do chwili. To dystans, ale nie chłód. To siła, która daje ci wybór, czy ta myśl ci służy, czy tylko powtarza stary lęk. Technika memento mori brzmi poważnie? Tak miało być, bo życie jest poważne i piękne. Stoicy przypominali sobie codziennie, że czas jest ograniczony. Nie po to, by się bać, ale by docenić każdą chwilę. Weź do ręki filiżankę z herbatą, popatrz na bliską osobę, spójrz w niebo i powiedz w myślach, to może być ostatni raz, gdy tego doświadczam. To nie jest pesymizm, to wdzięczność, to obecność, to bycie tu, naprawdę. Technika jedno działanie. W świecie wielozadaniowości stoik wybiera jedno, jedna rozmowa. Bez telefonu w dłoni, jedno mycie naczyń, bez radia, bez scrollowania, jeden spacer, bez planowania przyszłości. To nie muszą być wielkie medytacje, to zwykłe chwile, ale świadome. I właśnie dlatego święte, bo kiedy robisz jedną rzecz w pełni, życie nagle staje się prostsze, głębsze. Cisza wraca, serce mięknie. Czasem wystarczy jedno pytanie. Kiedy czujesz się przytłoczony, zagubiony, zdezorientowany, wróć do pytania Marka Aureliusza. Czy to, co teraz robię, jest zgodne z moją naturą? Twoja natura to spokój, odwaga, obecność. Jeśli działasz z lęku, to nie twoje. Jeśli działasz z ciszy, wracasz do siebie. Stoicka obecność to nie styl życia, to postawa duszy, to codzienna decyzja, że nie pozwolisz, by świat cię pochłonął, że oddasz się temu, co najprostsze, jednej chwili, jednemu oddechowi, jednej wartości. Nie zawsze będzie łatwo, ale w tej prostocie kryje się największa siła. Jest tylko jeden moment, który się liczy. Ten.
Cisza. Miejsce, w którym zaczyna się mądrość. Niektóre słowa ranią bardziej niż czyny. Niektóre decyzje wypowiadane w emocjach niszczą lata pracy, a wiele z nich można było uniknąć jednym wyborem, milczeniem. Stoicy mówili, jeśli to, co masz powiedzieć, nie jest lepsze od ciszy, nie mów. Ale cisza nie oznacza słabości. To największa siła tam, gdzie wszyscy walczą o rację. Cisza to wybór, nie ucieczka. Milczenie to nie to samo, co tłumienie emocji. To świadoma decyzja, że zanim odpowiesz, poczujesz. Zanim zareagujesz, zobaczysz siebie. Bo większość ludzi nie działa. Oni reagują na ton głosu, na minę, na oczekiwania, na prowokację, a stoik zatrzymuje się. Wchodzi w ciszę, zadaje pytanie, co prowadzi mnie teraz, lęk czy miłość, ego czy dusza. Technika 3 sekundy prawdy. Kiedy czujesz, że narasta w tobie napięcie, nie działaj od razu. Zrób to, co robią najpotężniejsi liderzy duchowi i stoicy. Zamknij na moment oczy. Zrób jeden powolny wdech i długi wydech. Powiedz w duchu, nie muszę teraz reagować, wybieram mądrze. W tych 3 sekundach zatrzymujesz cały bieg wydarzeń. W tych 3 sekundach odzyskujesz wolność. Nie wszystko wymaga twojej opinii. Marek Aureliusz pisał, masz moc nie mieć opinii. To zdanie zmienia życie. Nie każda rozmowa to bitwa. Nie każda różnica zdań to zagrożenie. Nie każdy głos musi ci się podobać, żebyś mógł iść dalej w spokoju. Cisza to nie zrezygnowanie z siebie. Cisza to zaufanie, że nie wszystko musisz kontrolować. Cisza nie oznacza słabości. Cisza to królewski język duszy. W ciszy dzieją się rzeczy, których świat nie rozumie. Uzdrawiają się zranienia, schodzą napięcia. Intuicja wraca, emocje miękną, a ty znów jesteś sobą. W ciszy nie jesteś bierny. W ciszy tworzysz przestrzeń, by działać z siłą, nie z odruchem. Kiedy reagujesz impulsywnie, oddajesz władzę. Kiedy milczysz świadomie, odzyskujesz panowanie nad sobą. Prawdziwa potęga nie krzyczy, nie przerywa, nie musi udowadniać. Ona siedzi w ciszy, słucha i kiedy już mówi, jej słowa zmieniają wszystko. Technika wejście w środek siebie. Gdy czujesz, że zaraz coś wybuchnie w tobie, zrób coś prostego. Połóż dłoń na sercu. Skup się na jego rytmie. Zadaj pytanie, co teraz naprawdę czuję pod złością? Bo często pod gniewem kryje się lęk, pod sarkazmem bezradność, pod frustracją pragnienie bycia usłyszanym.
Cisza to nie koniec rozmowy. Cisza to początek prawdy. Stoicka zasada: mów tylko wtedy, gdy słowa służą dobru. Nie chodzi o to, by nie mówić wcale. Chodzi o to, by każde słowo było aktem obecności. Jeśli mówisz, mów z serca. Jeśli milczysz, milcz z godnością. Jeśli słuchasz, słuchaj naprawdę. Bo dziś prawdziwe słuchanie to akt rewolucji. W świecie hałasu cisza budzi duszę. Co robić, gdy ktoś cię prowokuje? Stoicka odpowiedź jest prosta: to nie on mnie złości, to moja interpretacja jego słów mnie złości. Masz władzę nad jednym, nad tym, co dzieje się w tobie, nie nad drugim człowiekiem, nie nad jego tonem, ale nad swoją reakcją. Wybieraj ją z ciszy, z miejsca, w którym słyszysz siebie, nie z ego, nie z mechanizmu, nie z ran. Kiedy uczysz się milczeć, uczysz się też słyszeć więcej. Cisza pozwala ci usłyszeć swoje ciało, swoje emocje, prawdziwe intencje innych. Szelest życia, który wcześniej był zagłuszony. W ciszy możesz odnaleźć drogę, której nie było w hałasie. Jest tylko jeden moment, który się liczy. Ten i czasem ten moment jest momentem ciszy. Czy kiedykolwiek cisza uratowała cię przed złą decyzją? Napisz w komentarzu: cisza jest moją siłą. Zostaw subskrypcję, jeśli chcesz więcej treści o życiu głębokim, spokojnym i silnym wewnętrznie.